Komiksofon jest to impreza, na której zapraszamy zawsze dwóch artystów komiksowych. Takim chyba najciekawszym punktem programu, bo można zobaczyć i zasugerować tematy do narysowania i zobaczyć, jak one na żywo powstają na oczach publiczności, a na koniec ktoś z publiczności z tym rysunkiem wychodzi.
Komiks jest medium dość trudnym i zwłaszcza dla osób, które nie siedzą zupełnie w tym medium. Trzeba umieć też do nich dotrzeć.
Jak zarabiać na komiksach? Myślę, że najlepszym rozwiązaniem byłoby wyjechać z naszego kraju i dołączyć do jakiegoś zaczarowanego wydawnictwa, które płaci dolarami, bądź też robić komiksy online i zarabiać dolary.
Współczesny komiksiarz to jest ktoś, kto tak naprawdę siedzi w filmach, w muzyce, w, w książkach, generalnie w szeroko pojętej popkulturze. I komiks jest jednym ze środków przekazu, które do niego docierają.
Człowiek, który zmaga się z wieloma problemami na co dzień, a w wolnych chwilach i w chwilach, kiedy ucieka od rzeczywistości, tworzy historyjki komiksowe.